Cześć! Jak efektywnie spędzać urlop? Właśnie jestem na swoim drugim urlopie i z mojego doświadczenia powiem Ci o kilku rzeczach, które pomagają mi spędzać jeszcze efektywniej urlopy. Otóż podzieliłam swoje urlopy na dwie części, jako że mam rodzinę, moją córkę, tak więc teraz spędzam urlop rodzinny, urlop z córką. Natomiast wcześniej spędzałam urlop sama na obozie przetrwania. I o co chodzi z tym podziałem? Chodzi o to, że teraz, gdy jestem z córką, no to wiele rzeczy nie mogę zrobić. Ona ma dopiero 6 lat, no i nie wszystkie rzeczy możemy wspólnie robić. Tak więc wiem, że teraz jest urlop rodzinny, zatem to jest normalne, że nie wszystko możemy robić, a wcześniej na moim samodzielnym urlopie, no mogłam sobie pozwolić na dużo więcej. Tak więc sama świadomość, że jestem właśnie na urlopie rodzinnym, a nie na urlopie dla siebie, bo na urlopie już dla siebie byłam, daje mi bardzo dużo. Daje to, że mogę jeszcze pełniej cieszyć się każdą chwilą spędzoną z córką. Tak, tym bardziej, że ja to nazywam powrót do młodości, gdzie wiele zapomnianych przeze mnie zabaw powraca. Czyli na przykład wczoraj byłyśmy w aquaparku, gdzie na wszystkich zjeżdżalniach możliwych zjeżdżałyśmy, ja również, za czym nie przepadam, ale jako że jestem na urlopie z córką, bawiłam się razem z nią i, co ważne, zaczęło mnie to nawet bawić. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o urlopy, no to cieszę się każdą pogodą, czyli nieważne, co jest na zewnątrz, za mną jest masyw Gubałówki. Widać, że pogoda jest dzisiaj taka średnia, ale co to ma za znaczenie? Mam przygotowane, wymyślone plany na pogodę, no i na brak pogody, czyli wczoraj było jeszcze gorzej, cały Boży dzień padało. Spędziłyśmy czas właśnie w aquaparku, a później poszłyśmy do Centrum Edukacji, gdzie były wspaniałe filmy, wspaniałe informacje o Tatrach, no i różne zabawy multimedialne. Tak więc nie ma dla nas niepogody na wakacjach, na urlopie. Zawsze jest pogoda, bo pogoda jest w nas i w naszym przygotowaniu. Tak więc zapraszam do kolejnych filmów, gdzie z kolei opowiem, dlaczego uwielbiam jeździć z moją córką sześcioletnią, już czwarty rok, w góry. Zapraszam serdecznie, Marta Markiewicz.